15 tysięcy sympatyków piłki nożnej przybyło w Tychach na stadion, by oglądać spotkanie górników z drużyną, która trzy ostatnie mecze zakończyła remisem i w niedzielę stawiła czoła również mistrzowi Polski. Jak było do przewidzenia, Widzew skoncentrował swoje wysiłki na doprowadzeniu do kolejnego podziału punktów. Po utracie piłki łodzianie ściągali w błyskawicznym tempie pod swoją bramkę posiłki i tworzyli gęstą sieć, przez którą tyszanie nie mogli się przedostać. Szczególnie dużo kłopotów sprawiał gospodarzom Boniek, pracowity w defensywie i pomysłowy w inicjowaniu kontruderzeń. I choć górnicy mieli wyraźną przewagę w polu, to jednak pierwszy silny strzał oddali dopiero w 25. minucie, a po raz pierwszy zagrozili Burzyńskiemu po zmianie pól. Łodzianie nie wytrzymali jednak tempa, to też szczelny dotychczas rygiel zaczął coraz częściej pękać. W 69. minucie Szachnitowski wykorzystał lukę powstałą w obronie przeciwnika i rzadko oglądanym strzałem zdobył jedyną bramkę spotkania. Widzew rzucił ostatnie siły do kontrataku. W końcowych minutach goście byli o krok od kolejnego sukcesu, lecz Gapiński zbyt prędko wysunął się do przodu i rzecz jasna sędzia nie mógł uznać gola zdobytego z pozycji spalonej.